To już piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Dzisiaj e, dwa banki centralne, jeden za nami, jeden przed nami e, i na tym się skupimy. E, również e, omawiając, omawiając e, pary walutowe związane czy z Bank of Japan, czy z e, Bank of Canada, a nie sposób nie wspomnieć o zachowaniu się indeksów i od tego sobie zaczniemy. Bo tak sobie podejrzewam, że w dniu dzisiejszym niedźwiedzie mówią, że jak się może coś zepsuć, to co prawda powiedzenie jest odrobinę inne, no ale wszyscy wiemy, o co chodzi. Generalnie rzecz biorąc, potężny, e, potężny, e, jeśli chodzi o e, Nasdaq, potężny dzień e, odwrotu, e, z którym mieliśmy, e, z którym mieliśmy do czynienia w e, poniedziałek. Ok. Generalnie rzecz biorąc był kontynuowany w dniu wczorajszym. Podczas rynku kasowego mieliśmy próbę, mieliśmy próbę zejścia pod te poziomy, natomiast kwestia konferencji prasowej zwołanej przez Trumpa, kwestia szczepionki, kwestia Chin, no i rynek postanowił zrealizować zyski w kierunku końcówki sesji w dniu wczorajszym. Oczywiście konferencja w momencie, kiedy jest w cudzysłowie odpoczynek na rynku, po otwarciu luka do góry, znacznie lepiej to z perspektywy kupujących wygląda na S and P czy D J-u, natomiast tutaj mm, jeszcze trochę tej przestrzeni na Nasdaqu dla kupujących jest. Jest to o tyle istotne, że tutaj ewentualnie kwestie związane z próbą dojazdu, z próbą dojazdu do ewentualnie kwestii związanych z dokończeniem biznesu na, na Nasdaqu teoretycznie, okay, teoretycznie mogą mieć, mogą mieć miejsce. W związku z czym e, odrobina pozytywnego nastawienia, tak zwany risk on w początkowej fazie sesji, jak najbardziej e, może mieć miejsce. Zejdźmy sobie na niższy horyzont czasowy, zobaczmy sobie, jak to może, jak to może wyglądać, co i dlaczego e, akurat na, na tych poziomach. I tutaj pewne rzeczy, pewne, w ramach pewnych rzeczy będzie to wyglądało dość ciekawie, bo w przypadku intraday odrobinę wyższe podbicie, kwestia przetestowania pięćdziesiąt procent tej konsolidacji, czyli widzimy już, gdzie jest cała potencjalna, cała potencjalna strefa podażowa, jeśli chodzi o Nasdaq, co prawdopodobnie, prawdopodobnie przy domknięciu ewentualnym luki wyglądałoby mniej więcej W ten sposób. Ok. Co przekładałoby się na odrobinę jeden do, do jednego, jeśli chodzi o kwestie związane z już wczorajszą próbą podbicia. No i to jest scenariusz dla sprzedających. Natomiast jest jeszcze scenariusz dla kupujących i jest bardzo dobrze widoczny, tak zwany over-under. Tutaj wydaje mi się, że kwestia, że to będzie nie tylko kwestia domknięcia luki, to będzie kwestia próby zejścia na niższe poziomy w kierunku dziesięć pięćset osiemdziesiąt i uwaga, tutaj również pewnie ja gdzieś będę próbował się pod długie przymierzyć, czyli krótkie w okolicach dziesięć osiemset siedemdziesiąt, dziesięć dziewięćset dwadzieścia, długie w okolicach dziesięć pięćset osiemdziesiąt plus minus. E, oczywiście to też te doły tutaj, jeśli bez testu wcześniejszego, to, to będzie pierwszy cel dla, dla krótkich. Tak wygląda Nasdaq, czyli generalnie rzecz biorąc szanse na pozytywne, na pozytywny sentyment przynajmniej w pierwszej części sesji za oceanem. Co to oznacza? A ni mniej, ni więcej, że w przypadku par jenowych ewentualnie będziemy mieli szansę na próbę podbicia po tym, jak japoński bank centralny pozostawił wszystko, co mógł pozostawić bez zmian. Praktycznie rzecz biorąc tak zwany Non Event, jeśli chodzi o Bank of Japan. No i bardzo ciekawa sytuacja w przypadku e, głównej pary, e, a mianowicie dolara z jenem. Testujemy poziomy związane z otwarciem tygodnia. Okay? Dość, a, dość istotne. E, dość istotne to będzie, jak, jak tutaj rynek będzie próbował się zachowywać. Mamy delikatną, jak widać, reakcję. W związku z czym próba zejścia na niższy horyzont czasowy i co? I bum! Mamy lokalne miejsce słabości, które powstało w wyniku poprzedniego lokalnego miejsca słabości. To poprzednie było znacznie bardziej istotne. Mam na myśli to, ok? Bo to zatrzymało te spadki i tu nam powstało kolejne lokalne miejsce słabości. W związku z czym na ten moment, biorąc pod uwagę, jak wyglądamy na dolarze z jenem, próba podejścia pod longi, ale nie teraz. Próba podejścia pod longi w okolicach otwarcia Nowego Jorku, nie kasowego, tylko o czternastej, rynek walutowy. Jeśli w dalszym ciągu będziemy na tych poziomach, myślę, że jakaś kwestia na niższym horyzoncie czasowym to będzie kwestia próby, próby zejścia i mm, być może wygenerowania jakiegoś, e, jakiegoś stop lossa, tak? Tutaj poszukania płynności w tych okolicach, a, czyli jakiś dolny cień, coś, coś w tym stylu, tak jak mówię, na niższym horyzoncie czasowym będzie to znacznie, znacznie lepiej widoczne, natomiast wszystko to będzie związane z poziomami, e, dotyczącymi otwarcia tygodnia. Tak będzie według mnie wyglądał dolar z jenem w przypadku pozytywnego otwarcia. Jakaś tutaj reakcja teoretycznie może mieć miejsce. Po co mi ten dolny cień? No po to, żebym wiedział, gdzie będzie stop loss, a potrzebuję mieć tego stop lossa blisko. Dlaczego? Dlatego, że pierwszy cel też będzie w miarę blisko, będzie to w okolicach sto siedem piętnaście, sto siedem dwadzieścia pięć. W związku z czym ja już tutaj muszę tak manewrować, żeby rzeczywiście ten stop był bardzo bliski, jeśli chodzi o dolara z jenem. Ewentualne zejście na piętnaście czy pięć minut i to takie równiutkie minimum, które tutaj widzimy właśnie z perspektywy otwarcia tygodnia, to otwarcie tygodnia zapewne zostanie nadbite, byle powstał dolny cień i to będzie, mm, to będzie kwestia, e, kwestia naszego ewentualnie podejścia pod longi na dolarze z jenem. Oczywiście e, kwestia bardzo ryzykownego podejścia z bardzo bliskim stop lossem, natomiast my jesteśmy na granicy na dolarze z jenem takiej, że jeśli na koniec dnia zejdziemy pod te poziomy i domkniemy się pod tymi poziomami, będzie to bardzo, będzie to bardzo negatywny sygnał. Generalnie rzecz biorąc istnieje taka możliwość, bo jak popatrzymy czy na euro dolara, czy na funta z dolarem, to generalnie rzecz biorąc dolar traci w chwili obecnej na wartości. Powiedzieliśmy sobie o Nasdaqu, powiedzieliśmy sobie o dolarze z jenem z perspektywy i Bank of Japan i właśnie ewentualnie pozytywnego sentymentu, jeśli chodzi o Nasdaq. I w tej chwili przejdziemy sobie do kolejnej pary, w ramach której, czy na zachowanie której wpływ będzie miała decyzja Banku Centralnego. Mowa tutaj o kanadyjskim Banku Centralnym, gdzie rynek nie spodziewa się fajerwerków, ale godzinę później będziemy mieli konferencję prasową i tutaj bardzo mocno, bardzo mocno zwróciłbym, zwróciłbym uwagę na reakcję właśnie w ramach konferencji prasowej. Jak wygląda ten Kanadyjczyk? Generalnie rzecz biorąc, z perspektywy, z perspektywy podaży, ok, jesteśmy pod dość istotną strefą w okolicach trzydzieści siedem pięćdziesiąt, trzydzieści osiem dwadzieścia, ok. Natomiast od spodu również bronimy dość istotnych poziomów, a mianowicie popytu, który nas wyciągał do góry. W związku z czym w chwili obecnej wyraźnie widać, że jesteśmy tak naprawdę w połowie W połowie drogi. I o ile spodziewam się, tak jak mówię, w pierwszej części sesji za oceanem na kasowym spodziewam się reakcji pozytywnej, w związku z czym to ma szansę wpłynąć pozytywnie na Kanadyjczyka. Spodziewam się reakcji do spodu, biorąc pod uwagę, że jesteśmy trzydzieści pięć siedemdziesiąt, być może nie spadniemy do samego dolnego ograniczenia, tylko tak jak to do tej pory tutaj wyraźnie widoczne będziemy wykorzystywali ostatnie lokalne miejsce słabości. Okay. I w ramach tego ostatniego miejsca lokalnego słabości próba podejścia pod longi na niższym horyzoncie czasowym, znowu jakiś dolny cień, teoretycznie e, mówimy o okolicach sto pips niżej w kierunku trzydzieści cztery osiemdziesiąt. Z drugiej strony próba poszukania stop lossów sto pipsów wyżej w kierunku trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt i zbliżenie się do tej podaży, ok, mogłoby ewentualnie otworzyć drogę sprzedającym do tego, żeby próbować, żeby próbować pod shorty się podłączyć. Dopiero zamknięcie dnia powyżej trzydzieści osiem albo zamknięcie dnia pod trzydzieści trzy tak naprawdę wskaże dalszy kierunek. Na ten moment próba rozpychania się rękoma w ramach tej konsolidacji, czyli odrzucenie góry, próba zbierania dołków, to jest scenariusz na ten moment, na kilkanaście najbliższych godzin. A tak jak mówię, być może, być może konferencja prasowa o siedemnastej czasu polskiego wskaże w krótkim terminie kierunek do tego, żeby spróbować wyłamać obecną konsolidację i spróbować wyjść albo górą, albo dołem. Tyle ode mnie. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.